Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj ponownie będziemy grali w cywilizację i tutaj e, właśnie kontynuuję grę Cezarem. No to nie przekładając dłużej tego wstępu, to już zacznę. No to tutaj jesteśmy właśnie w sytuacji.
Mistycyzm.
E, mamy tutaj dużo wrogów w okolicy. Myślę, że na razie tym nie wiem, czy opłaca się na razie atakować, czy odrodzić H P. Chyba zaatakuję. A łucznikami awansuje się. No i przeciw jednostkom lądowym. Tutaj niestety odradzają się szybko ci barbarzyńcy. Co myślę, że po wyprodukowaniu tej dzielnicy wojskowej znowu zacznę. Um, znowu zacznę produkcję wojska. A na razie e, przejdę do filozofii politycznej. Tutaj. Tutaj e, zamierzam... O, budowniczy by się tu przydali. Myślę, że na razie nie będę kupował jednostek, bo mam dość mało pieniędzy. Ale potem chyba będę to robił. O, tutaj. Ciekawa sytuacja, wjeżdżają mi tutaj. Mamy dużo H P. Hmm. Ciekawe, czy da się tak zrobić, że przejechać na tą wioskę i potem na... zaatakować tą konnicę. Ale nie, bo na tym dużo stracę i myślę, że tym i też się na razie wycofam. Dobrze. Zabiję ich teraz. Tego konia. O, ciekawe, czy jest dostępny awans. Nie, niestety nie. To będę musiał uciekać. Tymi zabiję tych koniów. Dobrze, na razie mamy... Ojej, tylko tu mamy tego zwiadowcę. Żeby nam od dołu nie przyszli. Ale o ile widziałem, Rosja też nie ma za ciekawej sytuacji. Ojej, dużo tych obozów barbarzyńców tu mamy. Myślę, że na razie idziemy tak. I ustawimy swoje pozycje tutaj.
Myślę, że w to. Fortyfikacja do uzdrowienia. Ym, zbuduj kopalnię żelaza. Czy ja mam żelazo jakieś na swoim terytorium? Niestety nie widzę tutaj nigdzie żelaza. Przydałoby się nam się żelazo. Czy tu gdzieś się coś znajdzie? Myślę, że tutaj na razie. Mm. Na całej mapie. Um, o. W ogóle muszę sprawdzić, gdzie to żelazo, czy odblokowaliśmy. Tu już to żelazo. No, złoże żelaza są widoczne na mapie. Gdzieś tu powinno być żelazo. Hmm. Myślę, że będę musiał jakiegoś zwiadowcę. Może po zdobyciu tej wioski odblokuje mi się jakiś zwiadowca. To fajnie by było. Dobrze. O, jest.
Umiejętność bez wyobraźni.
Dobry cel. I po zabiciu tego wydaje mi się, że pójdę tutaj. Dobrze, rzemiosło ukończyliśmy. To ono, ale teraz idziemy dalej. Tutaj za trzynaście tur y, kopalnię żelaza zbudujemy. Czy coś widzę? Na razie nie. Z dwie tury mi się zrobi um, dzielnica wojskowa. O, tutaj. Wejdę tutaj i ich zabiję. Może nie. Nie opłaca się. Ciekawe tylko, czy mogę tu wejść. Nie, nie mogę tam wejść, zanim ich zabiję. Muszę najpierw ich zabić. Dobrze. I nie wiem, czy opłaca się na razie osadników. Wydaje mi się, że teraz najbardziej by się, mi się opłacało wyrocznie zbudować. To tu na owcach sobie zbuduję. Wyrocznie. Tylko mamy tu blisko tego. Podjeżdżają nas ci barbarzyńcy. Teraz ich już zrobiłem. Może niedługo będziemy mieli kolejny awans na tych łucznikach. Plus cztery punkty doświadczenia. To przejdę już tymi. To zabiję i zniszczę ten obóz barbarzyńców. Ojej. Mamy tutaj sytuację, ale do Rzymu sobie wyślę, będę miał z tego korzyści. Ojej.
Myślę, że jednak tu zmienię sobie na łuczników, bo tu idą mi z dołu, a tu wojowników, bo tu z dołu idą mi do miasta wojownicy. Trzeba ich rozwalić, żeby nam szlaku nie przyjęli. Tym na po-, teraz bym tymi łucznikami przejął plus jeden do populacji. To mamy już sześć populacji. Przydałoby nam się odnowienie tych pól. Czekolada. Nieźle. Dobrze. O, odeszli, to dobrze, że odeszli. Ja bym tymi teraz zbombardował tych, a tym przesunął się tu. Zobaczył, czy tam jest. O. Teraz w następnej turze spróbuję zabić. Ojej, konnica.
Spójrz w przeszłość.
Trzeba teraz konnicę korzystać. Tym nie dojdę w jedną turę. Dobra. Zabijam tych. Tylko ich nie zabiłem. Myślę, że spróbuję tak. Mamy tutaj taki niekorzystny teren, ale jak pokonamy tych włóczników. Otwarte granice. O, to mi się opłaca. Też nie mają żelaza. Okej. Przyjmuję. Mi się to bardziej opłacało. Bo tak to by mi zaatakowali tych łuczników. To by było niekorzystne dla mnie. Włócznicy mnie atakują niefajnie. Ale zostali zabici. Teraz w tej turze przejmę ten obóz barbarzyńców, zobaczę, co dostanę. trzysta pięćdziesiąt złota i inspirację. To wytępimy sobie tych. O nie. Dobrze. O, jest okej. Myślę, że łucznikami przejdę tutaj, żeby chronić tych wojowników.
Dobra, wyrocznia będzie za trzydzieści osiem tur. Poczekamy. Potem trzeba budowniczów zrobić. O, za jedną turę mam obróbkę żelaza. To pójdę sobie tu eksplorować, jak uleczę sobie życia tymi wojownikami. I tutaj naprawdę budowniczy by mi się przydali. To będzie trzeba zrobić co do tego drzewa. Mi się wydaje, że trzeba zrobić irygację i żeglugę. I dobra, epoka klasyczna nadeszła. Chyba właśnie przez to, przez to, że skończyłem tą obróbkę żelaza.
Wszystko ma swoje granice.
Okay. Tylko nie mam tego żelaza, to żelazo właśnie by się przydało. Tylko nie chcę iść nimi za daleko, bo pewnie na dole gdzieś jest. Bo ja tu jestem blisko. Nie, może nie blisko. Ale tu już chyba było śnieg. No to ja... O, drogi ulepszone. Mam drogi starożytności, no to żeglugę sobie teraz zrobię. I trzydzieści sześć tur. Tutaj uleczę sobie życie. I jest tysiąc pięćset przed naszą erą. Mi się wydaje, że zrobimy sobie dużo tego. Zrobimy sobie dużo żołnierzy, legionistów i zaatakujemy Rosję. Zobaczę. Widać, ile on ma miast? Nie wiem, czy to się da sprawdzić. Minus trzy. Nieznany powód. O, wypowiedź wojny jest umiarkowana. Przecież i tak nie ma innych graczy. Okej. To tych bym przesunął tutaj. Bo tu pojawiają się ci, żeby chronić szlaku handlowego. Jej. Teraz ma, jest zapora rzeki.
Duże statki mogą... Silna gospodarka zaczyna.
No to ja pójdę chronić tego kupca. No to irygację teraz zrobię, bo to czekolada dużo mi da. Nie. Oni mi teraz kupca przejmą. Nie. Tak myślałem. O! Skąd ja mam żelazo?
A, może nie potrzeba żelaza do Legionu. Zobaczę to. Nie, nie jest potrzebne. Dobra. Dobra. Już Legion mamy. Jeden. Tylko tu łucznicy się pojawili. Dużo tego wojska mi przyszło tutaj, ale będę miał już dwóch legionistów. Teraz zastrzelę ich. Tego zwiadowcę. Dobra, legioniści już tu zabijają. I stracili mało H P. Wykończyliśmy tych barbarzyńców. Ale myślę, że ci barbarzyńcy teraz nas, nas zaatakują. Teraz tymi zadamy im. I ja bym tymi wszedł do miasta. Ufortyfikował się. Dobra, chyba na razie nie możemy za dużo tu zrobić, ale jak podejdziemy tymi łucznikami, to będziemy mieli lepszą sytuację.
Myślę, że glina jest szczęśliwa.
Przejdę tu i zabiję tych. I tymi też dobiję ich. No to na dzisiaj będę już kończył. Mam nadzieję, że ta irygacja nam się... Mam nadzieję, że ta irygacja nam się skończy. No i... No to zrobię sobie następną turę, zobaczę, czy jak nam pójdzie. Okej, no to na dzisiaj kończę. Dziękuję. Do widzenia. Mam nadzieję, mam nadzieję, że od-, odpowiecie na pytanie z poprzedniego filmu, które doktryny, to znaczy jakby które ulepszenia do właśnie są lepsze. I w, czy w przyszłym filmie lepiej ulepszyć u moich łuczników do garnizonu, czy do gradu strzał. Okej, do widzenia.